Gdybyśmy uważnie przyjrzeli się intencjom ludzi, którzy pielgrzymują do różnych sanktuariów, miejsc świętych, miejsc objawień, z dużym prawdopodobieństwem moglibyśmy powiedzieć, że znaczna część, większość tych próśb, którymi ludzie przybywają do takich miejsc, dotyczy ich zdrowia. Pragnienie uzdrowienia z choroby albo zachowania zdrowia. Na ile te prośby zostają wysłuchane, to już jest kwestia następnej statystyki. Ale samo pragnienie uzdrowienia jest czymś, co z jednej strony mówi, jak bardzo cenne jest dla nas zdrowie, zarówno fizyczne, jak i psychiczne, ponieważ bycie zdrowym pozwala nam odczuć życie w pełni. Choroba zawsze wprowadza pewien dysonans, pewien chaos w nas. Powoduje, że nie możemy cieszyć się życiem w pełni. Dlatego modlimy się o zdrowie, modlimy się o uzdrowienie psychiczne, fizyczne, duchowe, dlatego że mamy potrzebę bycia scalonymi, bycia jednym. Bo to bycie jednym daje nam możliwość doświadczenia życia w pełni. Ale te pragnienia człowieka związane z uzdrowieniem, z byciem zdrowym, nie dotyczą tylko kwestii naszej ziemskiej egzystencji. Gdybyśmy przyjrzeli się tak uważniej, to zobaczymy, że tak naprawdę wyrażają one jakąś głęboką potrzebę każdego z nas do bycia zbawionym. Bo zbawienie oznacza właśnie ocalenie, scalenie, bycie jednym. I dzisiaj Ewangelia pokazuje nam, że wielu ludzi, którzy mają to samo pragnienie, którzy cierpią i chcą doświadczyć uzdrowienia, cisną się do Jezusa, aby się Go dotknąć. To przybliżenie się do Boga jest jednym z tych sposobów, jakie człowiek odkrywa na drodze do scalenia swojego życia. W naszej tradycji mniszej mówi się o tendere in unum, budowania jedności swojego życia wokół prymatu Boga. Budować jedność swojego życia wokół prymatu Boga oznacza właśnie usiłowanie zbliżenia się do Niego, bo to usiłowanie zbliżenia się do Niego scala mnie samego. To jest pierwsze wezwanie, ale to bycie bliżej oznacza także moją decyzję na spędzenie z Nim czasu. To nie jest tylko przelotne spojrzenie, ale to jest usiłowanie tych wszystkich ludzi, którzy muszą przecisnąć się przez tłum, aby dotrzeć do Niego. To jest ta wola moja, żeby przejść przez tłum moich myśli, rozproszeń, zniechęceń i wszystkiego tego, co mnie oddala w modlitwie od Niego, żeby jednak znaleźć czas na to bycie z Nim. Modlitwa jest tym sposobem budowania jedności swojego życia wokół prymatu Boga. Kiedy rozpoczynamy tydzień modlitw o jedność chrześcijan, Jest to dla nas także spojrzenie na tą modlitwę o scalenie nas wierzących w Chrystusa razem. Jedność chrześcijan nie dokona się na zasadzie zawarcia konsensusu, na ile każde z wyznań może odpuścić i przyjąć inne sposoby wyznawania swojej wiary, ale jedność chrześcijan dokona się właśnie poprzez to zbliżenie do Boga, poprzez zbudowanie swojego prymatu wokół Boga, zaczynając od siebie, od scalenia swojego życia. Więc, moi drodzy, myślę, że ten moment, kiedy odczytujemy pragnienie w swoim życiu, żeby być jednym, żeby być scalonym, jest takim wielkim zaproszeniem najpierw do tego, żeby budować swoje życie świadomie wokół prymatu Boga, gdzie On zawsze jest pierwszy, a z drugiej strony oznacza tą decyzję usiłowania, przedarcia się przez tłum, aby być z Nim. A to oznacza świadomość przekraczania siebie w tych zniechęceniach, rozproszeniach, myślach po to, żeby znaleźć czas na modlitwę i na przebywanie tylko z Nim.